Opowiem Ci teraz krótko, jak ewoluowało moje osobiste postrzeganie matury. Bo jako korepetytor przygotowujący do matury powinnam wiedzieć, jak matura wyglądała kiedyś, co się zmieniło, jak się zmieniło i jak jest obecnie. I na początku ja również wierzyłam, że rozwiązanie tysięcy zadań z popularnych zbiorów tak zwanych maturalnych musi przynieść obiecywane przez autorów efekty. I pamiętam, że raz rzeczywiście zgodziłam się, aby z uczennicą pracować tak, jak ona to wymyśliła, czyli rozwiązując jeden wybrany zbiór zadań od deski do deski. I wiecie co? Poszła na maturę, mając rozwiązane 3 pełne księgi zadań. I co się okazało? Że dostała z matury całe 23%. I wtedy ja już byłam za aktywnym zawodowo nauczycielem i wiecie, ja też myślałam, że matura to egzamin z wiedzy lekcyjnej, więc no ten zbiór zadań powinien być świetny, tym bardziej, że nadal jest polecany uczniom przez nauczycieli pracujących w szkole. I to był jedyny i ostatni raz, gdy zgodziłam się, aby przygotowywać maturzystę w oparciu o zbiór zadań, który w nazwie ma słowo wskazujące na maturę. To był też ostatni raz, gdy mój uczeń uzyskał na maturze wynik poniżej 50%. Coś mi w tym wszystkim ogólnie nie pasowało, dlatego zaczęłam głębiej przyglądać się konstrukcji dokumentacji maturalnej, typom i tematyce zadań, które są w zbiorach tak zwanych maturalnych. Okazało się, że te zbiory są kompletnie niedopasowane do wymagań CKE do matury, niezależnie od tego, czy matura jest organizowana w oparciu o podstawę programową, czy tak jak w najbliższym maju, na najbliższej maturze przed nami, w oparciu o wymagania maturalne.